Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. trzysta sześćdziesiąt pięć życiowych mądrości. dziesiątego października. Moje umysłowe schematy są pozytywne i radosne. Niektóre z rzeczy, w które wierzymy, są pozytywne i odżywcze. To myśli, które sprawiają, że czujemy się dobrze w naszym życiu, takie jak zawsze spójrz w obie strony, zanim przejdziesz przez ulicę. Inne myśli są bardzo użyteczne na początku, ale gdy dorastamy, nie są już odpowiednie. Nie ufaj obcym. Może być dobrą radą dla małego dziecka, ale w przypadku dorosłego powoduje izolację i samotność. Dlaczego tak rzadko siadamy i pytamy siebie, czy to prawda? Dlaczego wierzę w rzeczy takie jak to, że ciężko przychodzi mi nauka? Lepsze pytania, które można zadać, to, czy teraz to w moim przypadku prawda? Skąd przychodzi to przekonanie? Czy wciąż w to wierzę? Ponieważ nauczyciele ze szkoły podstawowej mi to powtarzali? Czy czułbym się lepiej, gdybym porzucił to przekonanie? Z tymi pytaniami Was zostawiam. Dobrego dnia.